Wyobraź sobie resort idealny dla januszy narciarstwa. Docierasz na górę o ósmej rano i masz stok jego sztruks tylko dla siebie. Skipass wspiera odcinki z pomiarem czasowym, zapisuje twój przejazd, który możesz potem obejrzeć ze swoją Grażyną. Przejechanie całej areny w jeden dzień jest sporym wyzwaniem. Trzeba odpowiednio wcześnie wrócić do miejsca startu. Jeżeli wylądujesz po drugiej stronie góry, to nie ma problemu, jeżeli masz ogarnięty transport albo chcesz płacić złotówą za podwózkę. Szczególnie fajne są wyższe partie ośrodka, które ukazują inny świat, pełen skał, huku i zajebistości.
Biały bądź.
W skali Janusza narciarstwa postrzegam ten ośrodek jako idealne miejsce na zakończenie narciarskiego tygodnia w Alpach.
Twój stary. Bez kasku.